Znajdujemy się na punkcie widokowym na Zamek Książ. Z tego miejsca opowiemy krótką historię tego miejsca.
W cenie biletu zostaliśmy wyposażeni w takie przewodniki audio.
Nie, co za tak.
Jak na razie widzę, najwięcej problemu jest z założeniem tego <laughs> wszystkiego, ale już dziewczyny ogarnięte.
Tak, także są dwie wersje, my mamy dla dorosłych, dziewczynki mają dla dzieci, także będą miały jakąś bajkową wersję.
Dos- Właśnie. Dostaliśmy krótką instrukcję obsługi. Podobno mamy trzy razy nacisnąć duży przycisk, jak wejdziemy na schody. Wszystko się zgadza?
Tak.
No to ruszamy.
Cześć, witajcie. Dzisiaj dziesiątego lutego, znajdujemy się w Świebodzinie. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj około dwudziestej drugiej. Noc spędziliśmy spokojnie, ale komuś, kto ma czuły sen, nie polecamy, bo blisko znajduje się ruchliwa ulica. Cześć, witajcie na kanale W Stronę Słońca. Powoli dobiega końca nasza dwutygodniowa objazdówka przyczepą kempingową po Polsce. Tym razem skupiliśmy się na południowej części naszego kraju, a najwięcej czasu spędziliśmy w pięknych polskich górach. Naszą górską przygodę zaczęliśmy od pasma Beskidu Żywieckiego z niesamowitą Babią Górą. Później zawitaliśmy naszym zestawem w masywie Śnieżnika i Górach Stołowych. A naszą przygodę z górami zakończyliśmy w tajemniczych Górach Sowich. W tym czasie udało nam się zdobyć cztery z dwudziestu ośmiu szczytów Korony Gór Polskich. W międzyczasie oczywiście połknęliśmy bakcyla i resztę szczytów postanowiliśmy zdobyć na kolejnych zimowych wyjazdach. Całą podróż opisaliśmy w dziewięciu kolejnych odcinkach serii Ferie w Polskich Górach. Tych z Was, którzy jeszcze nie oglądali, gorąco zachęcamy do nadrobienia zaległości. W ostatnim odcinku tej serii witamy się z Wami z Wałbrzycha, a dokładniej z parkingu przy Zamku Książ, którego zwiedzanie zaplanowaliśmy właśnie na dzień dzisiejszy. Dzisiaj mamy dziewiątego lutego. Od rana zaczynamy zwiedzanie Zamku Książ i jego okolicy. Z parkingu idziemy na piechotę, bo mamy bliziutko. Zaczynamy zwiedzanie od mauzoleum, później jeszcze sam zamek, ruiny starego zamku oraz palmiarnia i jeszcze jest też punkt widokowy, na który zajdziemy. Taki jest plan. Będziemy zatrzymywać się i pokazywać każdą atrakcję. Mauzoleum, czyli kaplica grobowa rodziny Hochbergów, którzy panowali na Zamku Książ. Na początku to był pawilon letni służący rozrywce umieszczony w ogrodzie i powstał w tysiąc siedemset trzydziestym czwartym roku i dopiero w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku został przekształcony na mauzoleum.
Obecnie w mauzoleum, dawnym mauzoleum, znajdują się już tylko puste krypty. I jeszcze z ciekawostek dodam, że jako ostatnia została w nim, w tym mauzoleum pochowana księżna Daisy von Kochberg. Jednak w czterdziestym piątym roku w obawie przed zbezczeszczeniem zwłok przez radzieckich żołnierzy, zwłoki zostały potajemnie wykradzione i umieszczone gdzieś na cmentarzu, nie wiemy gdzie. Do dzisiaj pozostaje to tajemnicą.
Znajdujemy się na punkcie widokowym na Zamek Książ. Z tego miejsca opowiemy krótką historię tego miejsca. Zamek powstał w trzynastym wieku za panowania Bolka pierwszego Surowego.
No mów już.
A w szesnastym wieku został przekazany za nieznaną kwotę rycerzowi Konradowi pierwszemu van Hochberg. Należał do rodu rodziny aż do drugiej wojny światowej, kiedy to w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku zamek przyjęli naziści. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku jest własnością gminy Wałbrzych. Bilety już mamy kupione. Bilet normalny sześćdziesiąt cztery złote, bilet ulgowy czterdzieści cztery, dzieci do lat czterech za darmo, także Tomek nie płacił. W cenie mamy zwiedzanie zamku, palmiarnię plus, plus stado ogierów. Jeszcze była taka opcja, że można było zapłacić dwadzieścia złotych więcej i można by było jeszcze zwiedzać Muzeum Porcelany, które jest w Wałbrzychu, i starą kopalnię. Także też fajna opcja, nie wiedzieliśmy prędzej, może byśmy z tego skorzystali, ale teraz już nie mamy czasu.
Kolejnym punktem na naszej dzisiejszej trasie są stajnie zamkowe. Zabudowania powstały w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku i co ciekawe, jako jedyne z całego kompleksu Zamku Książ, zabudowania te przetrwały drugą wojnę światową w niezmienionym stanie. Aneta przed chwilą właśnie stwierdziła, że to mógłby być hotel.
Naprawdę piękny.
No zobaczcie tutaj naokoło, pięknie to wygląda.
Tak. No też ma być podobno stado ogierów, które będziemy podziwiać.
Tak.
<laughs> A tu widzimy, są różne pomieszczenia, w których, w których się wchodzi. Tu akurat pierwsze to powozownia. I są różne powozy z różnych lat.
Za nami powozownia, a teraz wchodzimy już do stajni właściwych. Zobaczcie, tutaj są pełno boksów. No i szukamy jakichś zajętych. No już widzimy jakiegoś.
Ja chcę widzowie takiego, to jest moje marzenie.
Cii, ale ciszej trochę.
Ale patrz, mały konik, źrebak, pije mleko.
No, idę, podejdę bliżej.
Mamo,
Chyba się nie zdenerwuje na mnie.
podsadzisz mnie.
Ola wyczytała tutaj na kartce wiek tego źrebaka. Wychodzi z tego, że on ma niecałe dwa tygodnie, a już taki wielki, piękny konik.
A pokaż, mamo, ja nie widzę.
Zaraz cię podsadzimy. A co Asia chciała powiedzieć? Coś chciałaś mówić?
Ja chcę mieć takiego konia identycznego i to jest moje marzenie, żeby na koniu jeździć. I moje też.
Tak, Asia chce się uczyć na koniu jeździć. I Marysia też. Dlatego specjalnie tu przyszliśmy, żeby mogły sobie pooglądać koniki.
A ja chcę mieć tak...
O, źrebak do nas przyszedł.
No.
Powoli opuszczamy już stajnię i będziemy szli w stronę zamku. W pierwszym pomieszczeniu, gdzie byliśmy, były właśnie samice z małymi, ale w następnych pomieszczeniach, gdzie wchodziliśmy, to było naprawdę bardzo dużo pięknych ogierów, że warto było przyjść i zobaczyć. O, a teraz wychodzą malutkie.
Czekaj, w tym jeden, w tym jeden bardzo utalentowany, tylko niestety nie było go akurat w domu. Wyszedł na spacer.
<laughs> Nie było go w boksie, tak, ale jest, był jeden, który był mistrzem świata, ale teraz pewnie jest na jakimś treningu, także go nie zobaczyliśmy.
Ale podobno ma niedługo wrócić, więc będziemy jeszcze chyba na niego czatować.
Tak.
Może wrócimy tutaj, może go spotkamy. Da nam autograf.
Tak, może. <laughs> No właśnie. A teraz już opuszczamy to miejsce.
No, po dwóch godzinach wreszcie udało nam się dotrzeć pod ten słynny Zamek Książ. Wchodzimy do środka. Mamy trzy piętra z tego, co widzieliśmy do zwiedzania. Trzy kondygnacje. W cenie biletu zostaliśmy wyposażeni w takie przewodniki audio.
Nie, to już tak.
Jak na razie widzę, najwięcej problemu jest z założeniem tego <laughs> wszystkiego, ale już dziewczyny ogarnięte.
Tak, także są dwie wersje.
Dos-
My mamy dla dorosłych, dziewczynki mają dla dzieci. Także będą miały jakąś bajkową wersję.
Właśnie. Dostaliśmy krótką instrukcję obsługi. Podobno mamy trzy razy nacisnąć duży przycisk, jak wejdziemy na schody. Wszystko się zgadza?
Tak.
No to ruszamy.
Wyposażeni w świetne audioprzewodniki wyruszamy na zwiedzanie tego trzeciego pod względem wielkości zamku w Polsce. Na samym początku zapoznajemy się z dziejami rodu Hochbergów, który władał zamkiem przez kilka wieków, aż do przejęcia go przez władze hitlerowskie trzeciej Rzeszy. Choć początki książańskiego zamku sięgają wieku trzynastego, to właśnie na okres kilkusetletniego panowania Hochbergów przypada czas największego rozkwitu budowli. W tym czasie ulega ona przeobrażeniu z zamku obronnego w jedną z najpiękniejszych rezydencji w Europie. Z historią Zamku Książ związanych jest wiele wybitnych i niepospolitych osobistości. Ale dwóm z nich nasz audioprzewodnik poświęca zdecydowanie najwięcej czasu. Pierwsza z nich to Jan Henryk jedenasty, przez wielu uważany za najwybitniejszą postać rodu Hochbergów. Człowiek, o którym mówiło się, że znacznie wyprzedza swoją epokę. Za jego panowania rozkwita nie tylko sam zamek, ale i cała okolica, a majątek rodu sukcesywnie ulega powiększeniu o kolejne ziemie. Druga to wspomniana wcześniej księżna Daisy, żona Jana Henryka piętnastego. Jak barwnie piszą przewodniki, księżna to postać słynąca z wielkiej urody, wąskiej talii i ciętego języka. Dość powiedzieć, że na podstawie jej niezwykle ciekawego życiorysu powstało co najmniej kilka książek, a my sami z przymuzealnego sklepu wychodzimy z jedną z nich.
W czasie drugiej wojny światowej obiekt zostaje przejęty przez nazistów i przemianowany na kwaterę główną Hitlera. Nie trudno się domyślić, że w tym czasie znaczna część cennego wyposażenia zamku zostaje z niego wywieziona. Pod koniec wojny stacjonujące tutaj wojska radzieckie kontynuują dewastację i na długie lata obiekt popada w ruinę. Dopiero w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku w Zamku Książ ruszają pierwsze prace remontowe. Zakończyliśmy już zwiedzanie zamku. Jesteśmy pod dużym wrażeniem. Dużo komnat i naprawdę pięknie w środku. Warto przyjechać. I co, zadowoleni jesteśmy też z tych? E, tak.
Audioprzewodników, tak. Trzeba przyznać, że audioprzewodnik na najwyższym poziomie.
Tak.
Przez czterdzieści minut zwiedzania praktycznie wszyscy z otwartymi ustami, <laughs> nikt nie miał ochoty przyspieszać, a i dzieci miały swoją wersję taką.
Tak. I fajnie, że dzieci miały swoją wersję specjalną dla nich przygotowaną, także też były zachwycone.
Ciekawa była też wersja, bo dzieci, dzieci no, dobra była?
Podobało się, Asia?
Tak.
No, także wszyscy...
Chyba tak. I oczywiście była też opcja mm, poszerzenia wiedzy.
Tak, można było sobie albo dłużej, albo krócej wysłuchiwać, zależy ile kto ma czasu i siły.
Czyli
<laughs>
Zamek Książ to bez wątpienia jedno z tych miejsc, po wyjściu z którego będziecie chcieli poszerzyć swoją wiedzę, a najlepszym sposobem jest właśnie kupno takiej na przykład książki.
Co przemilczałam.
Dlaczego, dlaczego akurat ten tytuł?
<laughs> To jest pamiętnik księżnej, która tutaj mieszkała, księżnej Daisy. Ogólnie są trzy części. Dwie pierwsze są chronologicznie datami pisane po prostu jej przeżycia. Ostatnia część to są trochę wspomnienia, bo to już jest na końcu pisane, jak już była chora na wózku inwalidzkim, nie mogła podróżować, była rozwiedziona. To są wspomnienia jej z młodości, jej marzenia. No i także jakieś są już też pogłosy zbliżającej się drugiej wojny światowej, także też trochę... Tyle o zamku, bo czas trochę nagli. W planach na dzisiaj mamy jeszcze zwiedzenie palmiarni, a ta poza sezonem letnim zamyka się wcześniej. Po około dwudziestu minutach spaceru docieramy na miejsce. Palmiarnia w Wałbrzychu powstała w latach tysiąc dziewięćset jedenaście do tysiąc dziewięćset czternaście. Była budowana przez Jana Henryka piętnastego dla swojej żony księżnej Daisy. Niespodzianka dla dzieciaków i dla nas zresztą też. Lemury.
Wałbrzyską palmiarnią kończymy nasz pobyt w Dolnośląskiem. Na pewno tutaj będziemy musieli wrócić. Przede wszystkim chcieliśmy jeszcze zwiedzić Pałac Marianny Oriańskiej w Kamieńcu, ale i w samym Wałbrzychu jeszcze nie wszystko zwiedzone.
Tak.
No i przede wszystkim Góry Wałbrzyskie i wpisany na szczyt Korony Gór Polskich e, szczyt e, Chełmiec.
Tak, także na pewno do Dolnego Śląska jeszcze wrócimy. A teraz mamy sześćset kilometrów ponad do pokonania do Łeby, do domu, bo ferie się już kończą. Także bez żadnych przerw się nie obędzie.
No, przerwy będą musiały być na pewno, bo jednak kawał drogi jest.
<laughs>
I pierwszy postój wy?
Pierwszy postój mamy w Świebodzinie, gdzie jest drugi najwyższy pomnik na świecie Jezusa Chrystusa. Także teraz Świebodzin.
Tak, parking mamy przy samym pomniku, zawsze chcieliśmy tam być, jakoś nigdy nie udało nam się dotrzeć, więc pora nadrobić te zaległości.
Tak. Tak. Także mamy dwieście, dwieście kilometrów drogi, przerwa i później będziemy dalej spokojnie pokonywać trasę do Łeby.
To co, jedziemy?
Jedziemy.
Jedziemy.
Cześć, witajcie. Dzisiaj dziesiątego lutego. Znajdujemy się w Świebodzinie. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj około dwudziestej drugiej. Noc spędziliśmy spokojnie, ale komuś, kto ma czuły sen, nie polecamy, bo blisko znajduje się ruchliwa ulica. Zjeżdża się też młodzież samochodami, trochę imprezują, ale o przyzwoitej porze zrobiło się w miarę cicho, także my nie narzekamy. Co nas do tego miejsca przywiodło?
W miarę, w miarę cicho, w miarę cicho, bo dziewczyny tak e, mają twardszy sen, ja tak w sumie trochę się budziłem.
<laughs> No.
No ale nie było źle. Co nas przywiodło? No oczywiście ten pomnik, który widzicie za nami, on ma trzydzieści sześć metrów wysokości. Który jest najwyższy na świecie, czy to jest drugi pomnik, czy trzeci, już nie będziemy na razie wnikać w szczegóły, bo kwestie są tutaj sporne, zdania są podzielone. W każdym razie
Ale był na świecie najwyższy przez chyba rok czasu. Od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące jedenastego był najwyższy na świecie. Tak wyczytaliśmy.
podobno, tak, tak, zależy jak liczyć oczywiście. W każdym razie pomnik ten jest wzorowany na tym najsłynniejszym z Rio de Janeiro, ale już na chwilę obecną kolejny nowy powstał w Brazylii, powstał też podobny pomnik podobnej wysokości w stolicy Peru, ale mniejsza o to. U nas jest.
My się cieszymy, że w Polsce jest jeden.
Cieszymy się z tego pomnika i idziemy go właśnie teraz zwiedzić.
<laughs> Tak, jeszcze w tym miejscu nie byliśmy, także idziemy zobaczyć.
Figura Chrystusa w Świebodzinie została wykonana z żelbetu w całości i całkowita jej masa wynosi około czterysta czterdzieści ton. Całkowity koszt budowy wynosi około sześć milionów złotych i w, cał- w całości został pokryty z datków parafian, Polonii amerykańskiej, a także lokalnych przedsiębiorców.
Już doszliśmy na samą górę, jesteśmy u stóp Pana Jezusa.
Tak.
Yy, I co? Fajny widok mamy na miasto, tu widać cały teren.
Puszczam do góry.
Wchodząc po kopcu mija się stację Drogi Krzyżowej. I cały ten teren jest też ograniczony. Tylko nie wiemy w końcu, to są stacje różańcowe czy stacje...
Podejdziemy bliżej, to może rozstrzygniemy, bo na stacji Drogi Krzyżowej ich jest za dużo, bo tu mamy dziewięć kapliczek kamiennych i z tamtej strony też chyba osiem.
To zobaczymy. Tak, i na pewno tu wchodząc na górę były stacje, więc wątpię, że są dwa razy, nie?
Hej widzowie!
I co?
O, Marysia, hej!
Parking fajnie. <laughs>
Hej, ty tam nie spadniesz?
Nie.
Tak, zobaczcie, tam stoimy i ten parking się ciągnie, no ładnych ze trzydzieści metrów, czterdzieści. Fajny, długi, duży parking. A tam z tyłu widzicie kilka tirów. Jest też parking dla tirów.
Tak.
Więc myślę, że jeżeli jakaś tam w sumie hałaśliwa młodzież się zjedzie, to można zawsze gdzieś w jakiś kąt odjechać, żeby wyspać się.
Dalej odjechać.
No i co, całkiem fajny jest też widok na miasto tutaj stąd. No może na GoPro niekoniecznie to widać, ale jest naprawdę fajnie.
No. No.
No i oczywiście sama figura robi wrażenie tutaj, jak stoimy u podnóża. Zobaczcie, jak to się tu do góry, do góry, do góry, do góry, trzydzieści sześć metrów. A razem z kopcem ponad pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa i pół metra.
Głównym inicjatorem i pomysłodawcą budowy figury Chrystusa Króla w Świebodzinie był ksiądz parafii Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Świebodzinie, ksiądz prałat Sylwester Zawadzki, który rozpoczął tę pracę już w roku dwa tysiące pierwszym, a figura została poświęcona przez biskupa w dwa tysiące dziesiątym, czyli całe prace trwały aż dziewięć lat. Jak wspominaliśmy wcześniej, idąc kopcem mija się stację Drogi Krzyżowej. Jak miniemy ostatnią stację Drogi Krzyżowej, jest pochowane serce pomysłodawcy. Przeczytamy, co to jest napisane. Tu spoczywa serce księdza Sylwestra Zawadzkiego. Budowniczy Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Budowniczy pomnika Chrystusa Króla dwa tysiące dziesiąty. Godzina dwunasta, opuszczamy Świebodzin, jedziemy do Łeby, czterysta sześćdziesiąt kilometrów przed nami. Planujemy jeszcze przystanek w Szczecinie, żeby rozprostować nogi, coś zjeść pewnie w jakimś centrum handlowym. I wtedy już do domku. Koniec wakacji.
Trasa S trzy, godzina dwunasta dwadzieścia pięć, mamy czterdzieści kilometrów do Gorzowa Wielkopolskiego.
Godzina czternasta, opuszczamy S trzy, zbliżamy się do Szczecina, wjeżdżamy na A sześć.
Zjedź w prawo.
Godzina siedemnasta, mijamy Kołobrzeg. Godzina dziewiętnasta, mijamy Słupsk.
Godzina dwudziesta, mijamy Lębork, trzydzieści kilometrów do domu.
Na tym kończymy naszą relację z zimowej objazdówki przyczepą kempingową po Polsce. W czasie podróży tej po raz kolejny przekonaliśmy się, że nasz kraj jest piękny o każdej porze roku i wciąż skrywa przed nami wiele ciekawych i godnych odwiedzenia miejsc. Dzięki, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!